Centrum, zgłoś się dla O S P Oborniki Śląskie, odbiór.
Na odbiorze centrum. O S P Oborniki Śląskie, przyjmijcie nietypowe zgłoszenie.
Pomoc dla czworonogów z Gaja Hotel dla Psów.
Jak mnie zrozumiałeś, odbiór?
Centrum przyjmuje zgłoszenie, odbiór, wyjeżdżamy.
Zrozumiałem, przyjąłem.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. O S P Oborniki Śląskie już po raz szósty organizuje zbiórkę potrzebnych rzeczy, y, dla zwierząt. Zbiórkę przekażemy dla Hotel Gaja dla Psów. Hotel Gaja dla Psów to nie jest tylko sam hotel. Tam trafiają psy, które, y, są po wypadkach, które wymagają, y, dodatkowego leczenia, specjalistycznego, y, leczenia. Także, y, dlatego przydadzą nam się, y, lepszej jakości, y, karmy i mokra, i sucha. Na naszej stronie O S P Oborniki Śląskie znajdziecie wszelkie informacje. Tam są nasze numery, możecie dzwonić do nas, przywozić paczki bezpośrednio tutaj. E, możecie wpłacać pieniądze na zbiórkę, e, możecie też paczki wysyłać bezpośrednio do hotelu Gaja.
One też potrzebują waszej pomocy.
One też potrzebują waszej pomocy.